Więc jeżeli chodzi o e, ogrzewanie i, i, i koszty te, które, które ponosimy, e, no myślę, że nie ma żadnego zagrożenia, żeby czy Teatr Stary, czy M D E K nie mogły funkcjonować. No, M D E K nie funkcjonuje obecnie jako budynek, e, w którym prowadzimy zajęcia, no, z wiadomych przyczyn. Remont jest bardzo, e, bardzo głęboko e, zaawansowany. No cóż, poza wymianą elektryki okazało się, że wyszło tutaj no, parę dużych rzeczy, które musimy zrobić i przy tej okazji, skoro jesteśmy wyprowadzeni z tego budynku, no jest to no, jedyna szansa, żeby, żeby takie generalne remonty przeprowadzać. My teraz wszystkie zajęcia prowadzimy w Teatrze Starym, plus jeszcze dzięki dobremu, dobrej współpracy z dyrektorami Zespołu Szkół Mechanicznych i Zespołu Szkół Elektronicznych. Tam dwie pracownie mają swoje zajęcia, my jakoś się mieścimy w teatrze. Jeżeli zaś chodzi o zakończenie prac, projekt ma być zakończony do sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Myślę, że na razie nie ma jakiegoś zagrożenia, jeżeli chodzi o zakończenie tych prac. Ja mam taką nadzieję, że może na wiosnę byśmy wrócili do M D K u. Czy uda się wrócić tutaj z zajęciami, tego nie wiem, bo ten budynek nam po prostu dostarcza co jakiś czas nowych, nowych
Wyzwań.
wyzwań i no, musimy po prostu na bieżąco swoje plany zmieniać.